Cześć kochani, z tej strony missus Scarlett, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam na kolejny odcinek R W D G Pokolenie Czwarte Biały Płot. W poprzednim odcinku Zeus dorósł, stał się już młodym dorosłym, dlatego trzeba troszeczkę zadbać o jego przyszłość i będziemy tutaj z pewną Lexy em, zawierać głębsze znajomości, w sensie chcę, żeby Zeus oświadczył się Lexy. I w kolejnych odcinkach będzie czekać nas ślub i w ogóle wszystko to, co potem z tym związane, więc mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. Zapraszam do komentowania, łapkowania, będzie mi bardzo miło. Zapraszam Was na Instagram, na Facebooka, na Team Scarlett. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Na Instagramie odpisuję na wiadomości najczęściej. Wiadomo, że to nie jest tak, że ktoś napisze i od razu po chwili odpisuję, bo jednak jest trochę tych wiadomości, ale czytam, więc jak coś można się ze mną skontaktować. I przechodzimy do rozgrywki. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, nastąpił mały update, jeżeli chodzi o Lexy. E, mianowicie Lexy trochę zmieniła swój wygląd. To się powinna się nazywać Blue. W sensie Blue, żeby nie było. E, zmieniła swój wygląd, jeżeli chodzi o ubranie codzienne. Zaraz Wam to przedstawię. Jest już młodą dorosłą, więc też wypadało troszkę zadbać o nią.
Quiba Reginil.
E, I prezentuje się w ten sposób. Ta bluzka stosunkowo mi się podoba, nigdy jej nie dałam, więc pomyślałam sobie, że fajnie będzie na nią, na niej to wykorzystać. A jej suknia ślubna, bo pewnie też jesteście zainteresowani, będzie prezentować się tak. Wiem, że tutaj jest kolorowa, ale pamiętajcie, że Lexy to dziewczyna z wysp, więc tutaj wydaje mi się fajnym takim nawiązaniem będzie suknia z takim kolorowym akcentem na dole. Reszta stroi jest taka, jaka była. Wrócimy do naszej rodzinki R W D G ze Strangerville'a i tutaj pojawia się pewien problem. Otóż jest nas tutaj dwa, cztery, sześć, siedem, więc jest miejsce na Lexy, a nie ma miejsca na kolejnego potomka, czyli trzeba będzie trochę tutaj pokombinować, jeżeli chodzi o miejscówę. Wprawdzie można ściągnąć moda na większą ilość simów w rodzinie, wiem o tym, e, kojarzę tego moda, natomiast ja go nigdy nie wykorzystywałam i chyba nie do końca chcę. Nie wiem, może M C Command Center ma taką opcję, żeby zezwolić na większą ilość simów na parceli. Zobaczymy. Bo teoretycznie wyglądałoby to tak, jakby Hades miał się przeprowadzić, Hades bądź Persefona. Właściwie rzecz biorąc, możemy Persefonę gdzieś wybrać na jakąś daleką drogę, bo Persefona tutaj mniej mi użyteczna na chwilę obecną jest, bo chciałabym, żeby Zeus tutaj właściwie został, bo ciężko będzie, żeby on wypełniał tę swoją karierę, jeżeli tutaj nie zostanie. Na razie się jednak tym nie przejmuję, będę kombinować, co z tym później. A póki co Zeus, zamiast siedzieć przed komputerem, idź się wyspać, a ty zamiast tutaj siedzieć, idź zjeść. To samo ty idź zjeść i właściwie ty też idź zjeść, umyć się, a potem się zdrzemnij jeszcze, może dasz... No idź zjeść.
Umyj się. No, aha, umyj się w basenie, no fajnie. Weźmiesz prysznic, a potem się zdrzemnij jeszcze. Tak by to wyglądało. Mm, możecie sobie tutaj usiąść, bo od tego macie jadalnię, ludzie. Ty też chodź, Pandora. No właśnie. Chyba żeby Jupitera przenieść. O Jezu, no w sumie można byłoby Jupitera przenieść. No wiem, że się zwierząt nie przenosi, ale z drugiej strony tak trochę go wzięłam, bo tak pomyślałam sobie, że fajnie by było, ale w ostateczności przydałaby się nam tutaj ta furtka, żeby dziecko, dzieci tutaj naprodukować. Mm, chociaż nie wiem, zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Bo nie chciałabym od razu tutaj też Hadesa przeprowadzać. Hmm. No to mam zagwozdkę, powiem wam szczerze. Dosyć taką dużą zagwozdkę. E, ty masz dzisiaj pracę, mój drogi? Pracę za dwa dni. E, maskotka drużyny, trening niezaczęty, czyli będziesz musiał trenować, osiągnąć trzeci poziom sprawności fizycznej. E, będziesz musiał charyzmę trenować. Dobrze, może też tak być. A pan, panie Dave'ie, pięć dni do zmiany grupy wiekowej. Po co chcesz pracować nad projektem? Odrobiłaś pracę domową? Odrobiłaś. To właściwie możesz z Persefoną coś pogadać. Jest Persefa? A to Persefa, to ma czas. Persefa! Weź resztki. O matko. Skorzystaj i wykąp się. Hades, ty zamiast takich rzeczy to też byś sobie wziął jakieś resztki, co? No i coś zjadł. A ty nie wiem, może prysznic? Wygląda, jakby oni się zacięli wszyscy. Hmm, chyba Jupitera przeniesiemy. Przeniesiemy do Kurta Jupitera, wiecie.
Ribaza.
Nie chcę za bardzo...
Benoy Hoibi.
Mm...
Basu.
Chociaż czekaj.
Nurchel.
M C Command Center, ustawienia, stwórz Sima, populacja. Nie wiem, czy M C Command Center takie rzeczy robi. Ustawienia związków, powiadomienia, ustawienia funduszy, ustawienia rozgrywki, pauza, naprawa, odkładania książek, prędkość czasu, simowie umierają na parceli, włączone, ok. Mm, zmiana trudności postępu umiejętności nie chcemy. Adoptuj zaniedbane dzieci, maksymalna wielkość rodziny. Okej, tutaj można to zwiększyć. No to ja bym to zwiększyła do... Oj, sorry.
Pamiętaj, że jeżeli liczba będzie większa niż osiem, wszyscy simowie mogą nie być wyświetleni podczas edycji rodziny. Minimalna wartość osiem, maksymalna wartość dwadzieścia pięć, domyślna wartość osiem. Dobra, to do dziesięciu to zrobimy. Ustawiona na dziesięć, wymagany jest restart gry. No to jeszcze, jeszcze, jeszcze tego nie potrzebujemy w tej chwili. A tutaj stosun-, Uuu, Lexy jest zmęczona. To poznaj ją. Trudno. Trudno, Lexy. Czy ktoś tu brał ślub? Podejdźcie tutaj razem. Może wam tu zorganizujemy ślub.
Shoba Wayo. Mel.
Idziesz? O Jezu. Aj się wleczesz. Lexy. Rozmawiaj o zainteresowaniach. Zrób wspólne zdjęcie. Rób zabawnie.
Seven A? Jiffa.
Flirtuj ze swoją sympatią. Będziemy flirtować, będziemy, ale...
Ooh, Naborf Yanasar? Anji.
Ale to za chwilę. Romantyczne.
Angie.
Flirtuj.
Oh, Palingo.
Oh, Ponin.
Romantyczne, pocałuj w policzek.
Wadissa.
Gdzie ty idziesz? Nie, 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 nie. Oświadcz się.
Dab. Sarbava. Sanu.
Nigdzie nie idziesz. No.
Weston Zano.
O to chodzi. Tak, o to chodzi. Czekajcie. Zdjęcie ładne chcę zrobić.
Nopsa.
Tylko mi tego nie odrzucaj.
Yibs.
No.
<laughs> Yibs.
Oh.
Oh, Shapim.
Mamy to. Mamy to, mamy to, mamy to.
Oh.
Będzie ślub. Będzie ślub, kochani. W rodzinie Brinkstonów będzie ślub. Nareszcie.
Tip tip.
Elon. Bip.
Mhm, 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 mhm. Ale słodko. Ja się cieszę, ja lubię takie szczęśliwe zakończenia, nie? Jakieś takie... Ten, no, najczęściej patole się robi, nie? Żeby było ciekawie, ale jednak szczęśliwe zakończenia to coś, co każdy chciałby mieć, prawda?
Rashu.
Oh, and a zook, and a zook!
Zamiast dramatów w życiu swoim, ale szczęśliwe zakończenia chyba się nie ogląda tak dobrze.
Oh.
Dobra, no, mamy tę randkę, już damy ci spokój. No, tak wcześnie, bo jest zmęczona, no niech idzie się wyspać. Zresztą Zeus też jest trochę zmęczony, ale chciałam już to odbębnić. I wracamy do domu i musimy go trochę poogarniać. I wypadałoby się teraz zająć Hadesem i jego sympatią. O, idź do mamusi. Pochwal się mamusi, mamusia, oświadczyłem się.
Opiewaj partnera. Ciekawe, czy się mamusia ucieszy, że jej pierworodny.
Ah, Nebu Babanor.
Wadisa.
Jezus Maria.
Biba.
Co ci jest? E, kąpiel dla Jupiter, a ty pójdziesz tutaj i możesz zrobić wykwintny posiłek. No bo w końcu jakieś były oświadczyny tutaj, więc zrobimy, co możemy zrobić takiego wykwintnego tiramisu, comber jagnięcy. O, widzisz. Comber jagnięcy będzie dobry. A ty natomiast y, możesz ją zaprosić do nas tutaj, tę Lexy. Co? <laughs> I Hades niby prosił, żeby do Zeusa dzwonić. O nie, zasłużył na karę. Hades! Chłopie. Pocałuj. Tak nie ma jeszcze wszystkich w domu, no ale już niech będzie. Zjedzą później. Bo może i teraz. Ty zrobisz jeszcze jakiś deser? Pieczy, gotuj, yy, ale nie gotuj, bo ja chciałam wykwintne. Wykwintny posiłek i może zrobimy tiramisu jeszcze. O. Co? Kogo? Lanuola. Nie, nie chcemy Lanuoli. Hades, wiesz co Hades? Jezu. No, nie wyglądacie za uroczo, muszę wam przyznać. A, modyfikuj potrzeby, uszczęśliw. Może ty też modyfikuj potrzeby, uszczęśliw. Wiem, że to są jakieś kody, ale oni się czują tak fatalnie, że... że trochę kiepsko. I ja bym zaprosiła tutaj, słuchajcie, Daisy. Zaproś do spędzenia czasu na tej parceli. A wy może byście pogadali z Lexy, poznaj. Ty też, Pandora. Zapytaj o cenne rzeczy. O, i ty w sumie też. E, entuzjazmuj się wampirami, zapytaj, jak minął dzień. Czemu ty jesz? Ktoś ci pozwolił? Hej, hej, hej! Ty! Sprzątnij. Kto ci tu pozwolił jeść? Nakryj do stołu z imprezowe nie, ale eleganckie nakrycie groch.
No jest pani! Potencjalna kandydatka na żonę! Ale kolejna i tym razem dla kolejnego pana. Rozmawia o zainteresowaniach. Też się z nią zaprzyjaźnijcie jakoś. Przyjazne powitanie. A, przyjazne powitanie. Czemu ty śpisz? Nie śpij.
Malade. The Modus Arrow. Oh, Soda. Mimlet? Kiarva Zarde.
Jezus, ile ludzi przed tym domem. Już nie mogę wam tego pokazać, bo kamera wariuje, nie? Chyba tylko tak.
Yathruya Rolshba.
No bo tak to są tyłem do nas.
Ah, <laughs> Yanabi.
Hiffatau Felinus. Yamulo.
A o której wracasz z roboty?
Nalbing. Yathruya. Bro Hooray Azig.
Pracy do osiemnastej. Ach, chrzanić choć wcześniej. Tak.
Nay. Floopy.
Wyjdź. Gdzie jesteś?
Zagweni Dopsu. Ah. Wib. <laughs> Benarla Deroy.
Mm, stroje. Zmień strój.
Ablish. Vena
Chodź się przywitaj. Wesołe zapoznanie.
Garza. Wib.
Buna.
Sula. Sula.
Mm. Nakryj do stołu z eleganckie nakrycie grochy. I proszę bardzo. A nie ma tutaj zaproś do stołu? Jezu. To zrobimy tak. Działania, utwórz grupę i utworzymy grupę z Daisy, Lexy i Zeusem. W takim razie i mm, weź porcję razem. Ty też sobie weź porcję. Ty też sobie weź porcję, ty sobie weź porcję i ty sobie weź porcję. I nie zmieścicie się wszyscy tutaj, bo jest dwa, cztery, sześć, osiem. No a nas jest trochę więcej. Niestety. Ktoś będzie stać.
Largus.
Ktoś sobie nie podje.
The Modus Arrow. Oh, Minnesota. Oh, uh-huh. Ooh. Way bow.
Blob Abgor.
Też nie wiem, wszyscy się zmieścili, czy mi się wydaje?
Jella Longi.
To jak ja to wyliczyłam? Jezus, matematyki to ciężko.
Kanumi. Shalbo.
Um, żartuj o politykach, a ty się z nią też zaprzyjaźnij jakoś.
Bempi. Bombs.
Przyjazne powitanie.
Oh.
Eflit. Unipom.
Oh, Yaba.
Mamy uroczystą kolację.
Noosh.
Gdzie wstajesz? Gdzie wstajesz? Gdzie idziesz? Gdzie? Jeść.
Uh.
Nie jesteś głodny, ale będziesz to jadł.
Kanira.
<laughs> Wait,
Jafru. Clarshin.
Zapytaj cenne rzeczy, wygłupiaj się, udawaj syreny.
Valmip. Parsife.
Dag dag.
Losa.
Zgrywaj twardzielkę.
Bokana.
Ożywiona rozmowa.
Dupa Veranoi.
Ah. And a Orchid Quinosa.
Opisz nowy pomysł.
Harmony.
Zoidum Scott.
Sharp Kumiao.
Scumodge. Farsa Biobs.
Canathoy Narble.
Kunu.
Schlebiaj.
Firma. Nooch.
Chima.
Glade.
Onro.
Shabini. Chilo Panive Bima.
I popraw humor. Gdzie ty wstajesz?
Lizarac.
Aha, ty sprzątasz.
Vinsaha. Ah, Wavine. Uh-huh.
Wow, no to synowa, słuchajcie. E, synowa pierwsza klasa.
Ah. Kiba.
Ile ty masz, Hades?
Ana.
Cztery dni.
Yurno Unga.
No to jeszcze trochę mamy na rozwijanie umiejętności.
Guma.
Trajkocz o ulubionej grze wideo.
Kinkuya Slekum. Oh, Conchibo Lava.
Zabawa, opowiedz dowcip o inżynierach.
Walbish. Wisub.
Rozmawiaj o zainteresowaniach. Ty jak się czujesz? Ty się czujesz wyjątkowo dobrze, więc idę cię wykorzystać.
Kamui.
To już odłożymy tu. A ty zrobisz klasyczny obraz, duży klasyczny obraz, bardzo proszę. Iść się uczyć umiejętności.
Oh, Sababa.
Zresztą Hades, ty też będziesz się uczyć umiejętności.
Ah.
Może nawet z Daisy pograsz. W sumie czemu by nie? Rzucaj, rzuć wyzwanie. Wsadów turniej. I chodź z Daisy. A Pandora? Ćwicz sobie te umiejętności programowania. Programuj, hakowanie, napisz, zmodyfikuj, ćwicz programowanie. Coś ty taki smutny. Przecież masz czernie na sobie. Miał być rzuć wyzwanie, turniej wsadów i miałeś z Daisy ten turniej wsadów ogarniać. Aj, żeby tak ciągle płakać, ten nagrobek muszę w końcu wywieźć. Skorzystasz, weźmiesz prysznic i idź sobie spać. Gdzie ona już ma siódmy poziom? Powinnam ich malowania wszystkich uczyć, bo się najszybciej człowiek uczy w Simsach. Ma... O Jezu! No, Daisy trochę tak, wiesz, kiepsko. Sprzedaj kolekcjonerowi, a to wyrzucimy.
A ty się dalej uczysz? Dalej uczysz, dobrze. Siedź przed tym komputerem. O Jezus, to jest najgorsze, że trzeba ich tak męczyć. Klasyczny obraz, duży klasyczny obraz. No ale tutaj przynajmniej mamy w miarę jakieś takie, nie wiem, czy to rozmowa. Rozmową to ciężko nazwać, no ale rzucają do kosza razem, więc może jakieś tam e, punkty znajomości im pójdą, a przy okazji, no to wiadomo... Jezu, ona usiadła? Mhm. Nie powinnaś z nami Daisy rzucać?
Blasho Pifa. Exu.
No właśnie.
Apanu Smishy. <laughs> Brugi.
Powinnaś.
Sistun Turib. Pifatow. Pandale. Lindsay Nurska. Veruda Kampol. Lumbik Jarl.
No też już czwarty poziom.
<laughs> Blevish Nors.
Te sportowe to się najgorzej wbija. Gorączkuje choroba. Ale nie umiera. Skoro nie umiera, to się nie przejmuje. Co? Że ty się nią zajmij, bo ona tak tutaj krąży, nie wie co ze sobą zrobić.
Ishi. Funi.
Plotkuj. Romantyczny pochwal wygląd.
Phalage Benet.
Baringo.
Jakiś taki flirt byś zrobił, rozmawiał o zainteresowaniach.
Narfawit. Oh, Ritzel Clavy.
Zapytaj, jak minął dzień. Uuu, ale tak po ciemku to trochę ciężkie zdjęcie będzie. No, ależ niech będzie.
Mm-hmm.
Wymień się numerami?
Huh.
Mmm.
Aw. Mm.
No, jakąś tam, wiesz, romantyczną relację fajnie, żebyście mieli.
Mm-hmm.
I wyznaj zauroczenie. A?
Lankas.
Macie coś wspólnego?
Nair. Naraboo.
Szepcz o zauroczeniu. Prąż muskuły.
Ha, Hizoya.
Rozsiewaj plotki o Barabara.
Da
Flurba. Quamblu.
Kali.
Onaba. Fablafi. Bayonk. Barba.
Gdzie twój brat Barabara?
Yarba. Tofu.
W łóżku siostry.
Yakalo. Herba.
Możesz ją objąć?
Anatsa. Jessene, huh?
Mm. Uh-uh.
Nie. Dobra, kochani, tym opuszczeniem Hadesa będziemy kończyć odcinek, chociaż ja bym go nie opuszczałam, nie rozumiem jej. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie o zostawieniu komentarzy, łapek w górę, będę wdzięczna. I widzimy się w przyszłych odcinkach R W D G Pokolenie Czwarte Biały Płota, czeka nas ślub i różne inne ciekawe rzeczy. <laughs> Pamiętajcie o Instagramie, zapraszam na niego bardzo serdecznie, zapraszam na Team Scarlett i standardowo, kochani, trzymajcie się wszyscy cieplutko. Cześć!